Luke, I'm your father. To bym powiedział, gdybym był jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w historii popkultury, która z ciemnej strony mocy finalnie przeszła na stronę dobra. Tak, zdaję sobie sprawę, te słowa to efekt Mandeli, jednak to one ukazują kwintesencję tego, w jaki sposób pierwotnie czarny charakter może przejść na stronę protagonisty. <coughs> Po prostu te słowa brzmią lepiej. Błagam, fani Star Warsów, nie zabijajcie mnie.
No to co? Duberek. W każdym razie raczej wszyscy lubimy złoczyńców. I jeśli stoimy po tej złej stronie barykady, bardzo często przekonuje nas do niej motyw, dlaczego ktoś postępuje w dany sposób, który na dodatek niekoniecznie musi być stricte złowieszczy. Zdarza się też, że kiedy początkowo jakaś postać jest zła, z pewnego powodu zaczyna ona wpisywać się w ramy antybohatera lub wspierać główne postacie i może niekoniecznie staje się dobra, tak pomaga w jakiś sposób głównemu bohaterowi, a my, jako widzowie, zakochujemy się w jej charakter developmencie.
Uwaga, będą ogromne spoilery z wielu niepowiązanych ze sobą serii, więc nie ma, że nie ostrzegałem. No to co? Lecimy z materiałem.
Tak naprawdę nie da się skategoryzować złoczyńców jednoznacznie. Przypadków jest tak wiele, że mógłbym wymieniać od upadłych wzorców po utratę wszystkiego przez korporacje czy wyzbycie się emocji. Motywy czynienia zła są naprawdę różne, jednak tak jak wspomniałem, zdarza się, że część czarnych charakterów przechodzi przemianę na rzecz protagonisty lub robi coś, dzięki czemu zyskują oni naszą sympatię. Muszę przyznać, że słowo złoczyńca kojarzy mi się głównie z bajkami, jednak nie powiedziałbym, że jest to negatywne skojarzenie. Gdziekolwiek się nie spojrzy, przykłady z animacji i produkcji familijnych działają w tym przypadku bardzo dobrze. Zdecydowanie tutaj powiedzieć można o Megamocnym z filmu <laughs> Megamocny, kto by się spodziewał, oraz Gru z ulubionej serii dzieci i starszych osób wysyłających wszystkim z rodziny życzenia świąteczne z minionkiem w tle, Jak ukraść księżyc. Megamocnego poznajemy jako postać, która na początku jest typowym zero-jedynkowym złoczyńcą, który robi wszystko, aby uprzykrzyć życie mieszkańcom Metrocity. Gdy jednak podczas jednego z wielu konfliktów z jego arcyprzeciwnikiem, Metromanem, Wielkogłowy przypadkowo uśmierca Herosa, wszystko się zmienia. Megamocny po przejęciu władzy nad miastem szybko się nudzi, więc w celu stworzenia sobie przeciwnika, który by bronił miasto przed jego wybrykami, wstrzykuje serum do ciała szarego i nudnego kamerzysty, czyniąc go supersilnym. Kamerzysta ten jednak homelanderuje i niszczy miasto, przez co Smurf, mając wyrzuty sumienia, ratuje je i zostaje bohaterem, przejmując tym samym rolę obrońcy metropolii. Trochę inaczej jest w przypadku Gru. Trochę to nawet mało powiedziane. Gru także był od początku zły, co wiadomo już od pierwszych scen filmu, kiedy to jakiemuś chłopcowi, któremu roztopił się lód, pompuje balona, lepi z niego pieska, tylko po to, aby na jego oczach go przebić. Przecież to jest szczyt złoczyństwa. W przypadku Gru jednak jego nastawienie zmieniło się nie dlatego, że miał wyrzuty sumienia i musiał ocalić miasto, a dlatego, że adoptował on trzy dziewczynki.
To dzięki nim początkowy złol odkrywa w sobie uczucia, ciepło i chęć czynienia dobra dla drugiej osoby, zmieniając nastawienie do życia codziennego, odkładając ego i czynienie zła na bok. Dobra, jak już mówię o animacjach, nie mogę przejść obojętnie obok Awatara Legendy Aanga. Na pewno znacie Zuko. Wygnanego księcia Narodu Ognia, który aby odkupić łaski ojca, obiecał, że schwyta Awatara, który miał się przebudzić. Zuko towarzyszy jego wujek, Iroh, który bardzo przyczynił się do character developmentu bratanka, dając mu lekcje życiowe przy herbatce podczas odpoczynków. Młody mag ognia, początkowo brawurowy i wybuchowy z powodu wygnania, coraz bardziej rozumie otaczający go świat oraz to, że siła ognia użyta przez jego ojca u innych narodów budziła strach i zniszczenie. Przy pomocy rad wujka, obserwacji oraz porzucenia dumy, bo nie wykonał misji, zdecydował się na nauczenie Aanga posługiwania się żywiołem ognia jako formę zadośćuczynienia tego, czego dokonała jego rodzina. Początkowo postacie te nie dogadywały się, jednak z czasem obie zrozumiały swoje motywy i obie zapanowały nad siłą ognia, przywracając pokój na kontynencie. Myślę, że to jest idealny moment na przejście dalej, tylko tym razem do tematyki Disneya, skoro wciąż mówimy o animacjach. Disney słynie głównie z bajek dla dzieci, ale jestem odkrywczy, ale jednocześnie posiada pod sobą wiele innych marek, które już nie są przystosowane bezpośrednio dla młodych odbiorców. Zanim jednak wspomnę o tematyce dla dorosłych, nie byłbym sobą, gdybym pominął wątek Johna Silvera z filmu Planeta Skarbów. Celem Johna Silvera od zawsze było odnalezienie tytułowej Planety Skarbów, aby się wzbogacić. Zmienia się to jednak, gdy na statek, na którym jest on kucharzem, oczywiście tylko pod przykrywką, trafia Jim, główny bohater filmu, wobec którego u pirata z czasem pojawia się chęć przyjęcia roli ojca i mentora. O ile Silver nie jest od początku bezpośrednio kreowany na głównego antagonistę, tak dowiadujemy się o jego motywie, gdy jego załoga, również pod przykrywką zwykłych majtków, ma wątpliwości co do zachowania kapitana. Wtedy też odkrywa on swoją prawdziwą twarz, jednak związał się on z Jimem na tyle, że proponuje mu współpracę i broni go przed swoją załogą, dzięki czemu wszyscy docierają do skarbu. Planeta ta jednak na skutek wykrycia włamania uruchamia tryb autodestrukcji, przez co odkrywcy musieli uciekać. Wtedy mamy tylko potwierdzenie o zmianie podejścia kapitana, bo ratuje Jima, tracąc odnaleziony skarb. Co więcej, w kulminacyjnej scenie przekazał mu małą garść złota, którą wyniósł w kieszeniach, mówiąc, aby młody za te pieniądze odbudował karczmę matki. Silver finalnie ucieka, a ending jego historii jest raczej otwarty. Obstawiałbym, że odpoczywa teraz na Karaibach. Karaiby. No właśnie, a jak Karaiby, to i Piraci z Karaibów, bo o tej serii teraz będzie mowa, a dokładniej o kapitanie Barbossie. Nie można pominąć tak ważnej dla popkultury serii, która, co mnie zdziwiło, gdy byłem młodszy, również jest Disneya. Barbossę poznajemy jako bezwzględnego i chciwego kapitana, który jeszcze przed wydarzeniami pierwszej części przejął statek Jacka Sparrowa, Czarną Perłę. O ile w Klątwie Czarnej Perły jest on typowym złoczyńcą, którego jedynym celem jest zdjęcie klątwy, tak już od trzeciej części serii, Na krańcu świata, zaczyna on przechodzić przemianę i zyskiwać sympatię widza jako antybohater.
Pomaga on głównym bohaterom w odnalezieniu Sparrowa, który razem ze swoim statkiem są aktualnie w zaświatach. Barbossa może nie staje się wzorem do naśladowania, tak zdecydowanie nie jest on już czarnym charakterem oraz dzięki temu, że stoi on tym razem po stronie Turnera i Swan, buduje sympatię oraz można spostrzec, że nie był on nigdy stricte złą postacią. Największą zmianę jednak możemy zobaczyć w ostatniej części Piratów, Zemście Salazara, która może i nie jest jakimś szczytem kinematografii i pozostawia wiele do życzenia na tle poprzednich części, tak jednak ukazuje Barbossę w zupełnie innym zwierciadle, ukazując jego ukrytą przez lata tożsamość, tożsamość ojca. W ostatniej części Barbossa odkrywa kartę opiekuńczości nad Kariną, jego córką, którą w finale ratuje z rąk Salazara, poświęcając swoje życie, by ją ocalić. Dokonał on wtedy akt bezwarunkowego poświęcenia, który, jeśli by spojrzeć na kontekst piratów, nie był tak oczywisty dla tego zajęcia.
Uniwersum Piratów z Karaibów jest na tyle duże, że w zasadzie mogłaby być to jakaś odmiana multiversum Marvela. W sumie multiversum są nieskończone możliwości, więc na upartego by to zadziałało.
Ciekawe, czy Loki z serialu pilnuje, aby wszystko było na swoim miejscu i w swoim czasie. No właśnie, Loki! Ogólnie w Marvelu można by znaleźć wiele postaci, które zmieniły się na przełomie wydarzeń. Yondu, który poświęcił się dla Star-Lorda, Doctor Octopus z drugiej części filmowego O G Spidermana, który przejrzał zagrożenie swojego wynalazku, Zimowy Żołnierz, który z czasem był pokochany jako Bucky po długim przypominaniu sobie swojej przeszłości. Ogółem, gdzie by się nie spojrzało, w tym świecie znaleźć można postacie, które w jakiś sposób zmieniły swoje nastawienie. Najciekawszą według mnie jest jednak Loki, którego nie bez powodu przytoczyłem na samym początku mowy o Marvelu. Wyszczególniłem akurat tę postać, ponieważ otrzymaliśmy jego dwa warianty, filmowy oraz serialowy, którzy przeszli przemianę emocjonalną na podstawie refleksji w trakcie postępowania fabuły. Obaj są tak samo dobrze napisani, bo z cwanego i nikczemnego boga skończył jako osoba, która priorytetuje dobro świata ponad siebie, w obu przypadkach poświęcając się dla innych. Loki to zdecydowanie nie antagonista z wyboru. To kompleksowa postać, która chciała pokazać, że jest warta uwagi i zasługuje na takie samo traktowanie jak inni. To właśnie dlatego uprzykrzał innym życie, jednak również właśnie dlatego już w Mrocznym Świecie oraz Ragnaroku, chcąc dokonać zmiany w swoim nastawieniu, pokazał swoje człowieczeństwo i że jego chytrość może się przydać do czegoś dobrego. W filmach pomagał on Thorowi w konflikcie z Mrocznymi Elfami oraz Helą, a my jako widzowie mogliśmy obserwować jego zmianę zachowania i drogi ku dobru, aby w Avengers Infinity War dostać emocjonalny rollercoaster, kiedy to poświęcił się dla brata i Asgardczyków, podejmując próbę zabicia Thanosa jako odkupienie za swoje winy. Serialowy Loki natomiast w wyniku zamieszania, jakie zaszło przez podróż w czasie w Endgame'ie, uciekł z Tesseractem bez lekcji wyniesionych z wydarzeń w kolejnych filmach. Ten Loki nie zmienił się dlatego, że w końcu mógł poczuć się doceniony i że czynienie zła nie jest dla niego warte, a dlatego, że w pewien sposób dostaje traumy, bo w T V A widzi swoją przyszłość, śmierć, która go czekała, jednak w tym przypadku nie był on na nią przygotowany.
Poznaje on Morbiusa, Sylvie i inne warianty Lokiego, przez których zaczyna mieć moralny konflikt, czy to, co robi, musi go skazać na śmierć i czy mógłby coś zmienić w swoim życiu. Staje się to jego głównym motywem działania, aby finalnie poświęcić swoją wolność, utrzymując istnienie multiversum. Mimo sporej różnicy w wydarzeniach u obu Lokich, to właśnie zmiana jest ich wspólnym fundamentem. Obaj w imię dobra zaglądają w głąb siebie, a ich przemiany, mimo wielu popełnionych błędów, finalnie przynoszą dobro. W sumie będzie już trochę z innej beczki, ale skoro rozgadałem się o kinie superbohaterskim, obowiązkowo muszę wspomnieć o The Boys. Jakby nie patrzeć, z Marvelem ta seria ma mało wspólnego, jednak można ją traktować jako parodię całego gatunku o superherosach. Nie bez powodu mówię o chłopakach, bo w Boysach jest cały wątek A-Traina, który od pierwszego odcinka jest kreowany jako jeden z antagonistów. Biegacz jednak od trzeciego sezonu zaczyna swoją przemianę, dostrzegając, że Vought jest nastawiony tylko na zysk i władzę. Jego zmiana zaczyna się od rozmowy z bratem, który zarzuca mu dążenie tylko i wyłącznie do sławy, odcinając się od rodziny. Po starciu się z rzeczywistością, A-Train zaczyna mieć wewnętrzny konflikt, który potęguje kłótnię z Blue Hawkiem, który sparaliżował jego brata, więc ten zabija go, dostając jednocześnie zawału. Punktem kulminacyjnym przemiany A-Traina był przeszczep serca. Nie było to jednak zwykłe serce, bo Vought jest na tyle nikczemną korporacją, że przeszczepiono mu serce Blue Hawka, w pewien sposób karając maratończyka. A-Train miał w sobie od tej pory człowieka, którego nienawidził. W czwartym sezonie, nie mając nic do stracenia, A-Train kolaboruje z chłopakami, pomagając Hugh zdobyć Compound V, substancję tworzącą supków, oraz na bieżąco ujawnia informacje o planach Ojczyznosława. <laughs> Ta nazwa w polskim tłumaczeniu nigdy nie przestanie mnie zadziwiać. Oprócz tego A-Train postawił się po stronie dobra, pomagając Rzeźnikowi i spółce w walce z Deepem i Black Noirem, aby następnie usunąć się w cień, odcinając się od przeszłości, w pewien sposób odkupując swoje winy. Amazon, oprócz The Boys, ma jeszcze dwie dobre produkcje, w której zachodzi zmiana zachowania bohatera: Invincible i Fallout. W Falloutie jedną z głównych postaci jest Cooper Howard, ghoul, który przed wojną był hollywoodzkim aktorem. Poznajemy go jako bezwzględnego i pozbawionego emocji półumarlaka, a z perspektywy widza można pomyśleć, że jest on złoczyńcą całej serii. Z czasem jednak otrzymujemy retrospekcję i genezę tego, dlaczego się zmienił, a jego zmiana wynika z tego, że przez współpracę z korporacjami jeszcze jako aktor znał on szczegółowe plany zbombardowania planety tylko i wyłącznie dla zysku. W serialu przechodzi zmianę i przekonuje się częściowo do postaci Lucy, która dzięki temu, że Howard chciał się sprzeciwić bombardowaniu przed wojną, przechodzi na jego stronę, a my dowiadujemy się, że nie jest on całkowicie zły i robi to po to, aby przetrwać oraz dokonać zemsty. O ile jako ghoul Cooper trzyma się swoich zasad, którego nie obchodzi los innych, tak zanim spadły bomby, był on kochającym mężem i ojcem, który oddałby wszystko dla swojej rodziny, więc na upartego zmienił zdanie dwukrotnie. Najpierw przechodząc na ścieżkę bezwzględności, aby następnie tolerować Lucy i pomóc jej w znalezieniu odpowiedzi o jej ojcu. Rozgadałem się o Falloutie, a zapomniałbym o Invincible. Każda z postaci w tej serii jest kompleksowa, ale na największą według mnie uwagę zasługuje Omniman, Superman tego uniwersum, który jednak w przeciwieństwie do superbohatera D C okazuje się być na Ziemi w celu jej podboju.
Omniman przybył na Ziemię stosunkowo niedługo przed wydarzeniami serialu, prezentując się jako odważny i nieustraszony bohater. Poznajemy go jako troskliwego ojca i męża oraz obrońcę planety. Nic bardziej mylnego, bo w pewien sposób doznajemy podobnego szoku jak w pierwszym odcinku The Boys, jednak tutaj Omniman bezwzględnie morduje obrońców globu. Od tej pory wiadomo było, że coś jest z nim nie tak. Napięcie buduje się przez cały pierwszy sezon, aż do kulminacji, kiedy to Mark, jego syn, podjął z nim walkę, sprzeciwiając się wartościom Viltrumów. Omniman, zaślepiony strachem przed swoim gatunkiem, praktycznie nokautuje swojego dziedzica, lecz w ostatniej chwili, przed zadaniem ostatnich paru ciosów, zdaje sobie sprawę, czego dokonał i zaczyna żałować doprowadzenia swojego własnego syna do takiego stanu. Nolan, bo tak się nazywa Omniman, w celu odkupienia trafia na inną planetę, gdzie po raz pierwszy żyje jako faktyczny obrońca, a nie jako zdobywca. Zaczyna on wtedy rozumieć wagę emocjonalnych więzi, które wcześniej traktował jako słabość, a gdy Mark odwiedza tę planetę, Nolan przeprasza go za wszystko, czego dokonał. Postawił on więzi rodzinne ponad lojalność wobec Imperium, za co zapłacił schwytaniem przez Viltrumów.
Nolan? Hmm, to brzmi trochę jak Negan, a w kontekście tego materiału grzechem byłoby nie wspomnieć o tym, jaką przemianę przeszedł Negan z serii The Walking Dead.
W sumie nawet jest pewnego rodzaju połączenie między tymi seriami, bo Marka podkłada aktor wcielający się w Glenna, a Jeffrey Dean Morgan gra Conquesta w Niezwyciężonym. Negan i Glenn wtedy mieli swego rodzaju dogrywkę, kto wie, ten wie. No ale nie odchodząc od tematu. Negan to według mnie jeden z najlepiej napisanych złoczyńców w całej popkulturze. Przemiana, jaka zaszła w postrzeganiu świata przez niego, zdecydowanie zasługuje na wspomnienie w tym materiale. Od charyzmatycznego i w pewien sposób budzącego respekt tyrana, po empatycznego członka społeczności Aleksandrii oraz wspólnoty. Gdy poznajemy Negana, prezentuje się on jako bandzior, który grabi nowo powstałe społeczności, przez co te ledwo łączą koniec z końcem. Z czasem jednak zostaje obalony przez Ricka i spółkę i trafia do prowizorycznego więzienia na parę lat. Wtedy też zmienia on swoje nastawienie, bo żałował wszystkiego, czego dokonał, a śmierć Carla tylko przyspieszyła ten proces. Negan szanował syna Ricka, przez co, gdy spędzał wyrok w więzieniu, z chęcią rozmawiał z Judy, córką Grimesa, która zbudowała u niego empatię w trakcie apokalipsy. Poza tym w wątku ucieczki z Aleksandrii, gdy chłopak, który podziwiał uciekiniera za jego wyczyny sprzed lat, zabił matkę z dzieckiem, które potrzebowały pomocy, bo jak to ujął, tak zrobiłby dawny Negan, tyran wrócił do Aleksandrii z wyrzutami sumienia, że nie ma już czego szukać poza więzieniem. Tak naprawdę wątków ze zmianą tej postaci jest naprawdę wiele. Można by jeszcze wspomnieć o pomocy w obaleniu plemienia Alfy, czy pomocy w walce z korupcją we wspólnocie. Negan występuje również w sequelu Dead City, który jeszcze bardziej ukazuje jego ludzką stronę, kiedy to zajmuje się on dziewczynką, której nieświadomie zabił rodziców.
To właśnie za to wszystko lubimy czarne charaktery. Każdy zasługuje na drugą szansę i zrozumienie, a jeśli ktoś jest dobrze napisany, sympatia wobec niego sama się buduje.
Troszkę się rozgadałem, w zasadzie to dłużej niż zwykle, więc uciekam jak łza na deszczu. Oczko dla fanów Blade Runnera, bo mógłbym tak wymieniać i wymieniać. Przekazuję pałeczkę komentarzom, dajcie znać swojego ulubionego złoczyńcę, który przeszedł finalnie na stronę dobra lub zmienił zdanie. Ja uciekam, do następnego materiału, siema!